Cześć, ja jestem Łukasz, a to jest mój wideoblog, moi kochani. Witam Was bardzo, bardzo gorąco na moim blogu, który właśnie postanowiłem sobie założyć. <clears throat> Będę Wam prezentował materiały z różnych gier, a więc tak dokładnie będą tutaj dla Was informacje, jakie gry wychodzą w danym miesiącu, w co warto pograć, a także będą właśnie gameplaye. Na sam początek będzie gameplay z gry Euro Truck Simulator 2, z tego względu, iż właśnie lubię symulatory. Od dziecka właśnie pasjonuję się w symulatorach ciężarówek. Tak więc na sam początek przygotuję dla Was właśnie krótki materiał, krótki gameplay właśnie z gry Euro Truck Simulator 2 z dodatkiem Ekspansja Polska. Co więcej, na moim blogu, na moim wideoblogu będą także materiały właśnie z różnych wypadów gdzieś na narty, wypadów na rowerze, z tego względu, iż bardzo, bardzo lubię jeździć właśnie na rowerze, tak więc będą krótkie filmiki właśnie z wypadów na rower, prezentacje sprzętu rowerowego, tak więc jeżeli będzie już sezon rowerowy <clears throat> rozpoczęty tak na dobre, a więc coś koło wiosny, będziemy prezentować właśnie różne materiały na temat tras rowerowych, na temat właśnie sprzętu rowerowego. Tak więc mam nadzieję, że każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo gorąco.